Cześć, witajcie w pierwszym przedsezonowym odcinku na kanale Klubu Kibica Zastal. Koszykarskie emocje już niebawem, dlatego postanowiliśmy zobaczyć, co na temat nadchodzącego sezonu myślą członkowie Klubu Kibica. Zobaczcie sami.
Moje pierwsze skojarzenie to jak dawaliśmy kiedyś koszyczek z jajkami na Wielkanoc, no to nie wiadomo z jakich przyczyn zginęło jajko dla Artura Gronka. A tak poza tym no, wydaje mi się, że bardzo ambitny człowiek poradzi sobie.
Myślę, że jest dobrym fachowcem, podszkolił się u bardzo dobrych trenerów wcześniej. Myślę, że będziemy mieli z niego fajny pożytek i ustawi chłopaków tak jak trzeba. Będzie dobrze.
No cóż, jako drugi trener myślę, że spełni się super. Liczymy na to, że w przyszłym roku coś z tego wyjdzie i młody polski trener gdzieś tam poszerzy swoje horyzonty.
Dla mnie nieoczekiwane, zaskakujące i myślę, że przynajmniej jeden będzie nietrafiony.
Transfery, zobaczymy, co będzie z nowych zawodników. Stara ekipa jest na pewno mocna, a nowi może coś wniosą ciekawego do zespołu.
Ciekawe. E, szczególnie ciekawi mnie to, że pod koszem pojawił się nietypowy dla nas gracz. E, Julian. Bo zazwyczaj mieliśmy tych naszych podkoszowych mało skocznych, dużych, ale mało skocznych. No a tutaj pojawił się taki zabijaka, tak? Tak, tak zwany zabijaka pod koszem. No i liczę na to, że, że będzie ciekawie.
Szkoda Dibosta. Pokazał się w finałach z bardzo dobrej strony, ale myślę, że Florence godnie go zastąpi.
No, nie widziałem na żywo Florensa, także na tą chwilę bardzo tęsknię za Di.
Florence Dibost? No Dibost. Nie wiem, kim jest Florence, na razie sprawdzimy.
No, no wiadomo, złoty.
No oczywiście złoty. Jestem monotematyczny.
Oczywiście złoty.
Medal, złoty medal smakuje najlepiej.
Dla klubu kibica na pewno. Jeśli chodzi o zawodników i team, mimo wszystko, mimo wszystko złoto.
Życzyłabym sobie, jak i wszystkim kibicom, jak najwięcej emocji, ale tych pozytywnych.
No, jak się ma taką przerwę od czerwca, to, to się czeka na to. E, zwłaszcza, że no, było cicho przez długi czas. No i teraz zaczyna się tego odczuwać. No i emocje są bardzo pozytywne. E, no i czeka się na ten sezon z utęsknieniem.
No, życzyłbym sobie, żeby były jak największe emocje przy jak największym udziale publiczności zielonogórskiej, żeby wszyscy razem z nami i z koszykarzami dali z siebie na trybunach wszystko.
Jestem pewny, że będzie tych emocji pozytywnych, jeśli chodzi o grę, dużo więcej niż w zeszłym sezonie. Jeśli chodzi o współpracę z klubem, myślę, że będzie, <clears throat> że będzie tak samo.
Jak co roku będą bardzo, bardzo, bardzo wielkie.
Dzięki za obejrzenie do końca. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, ponieważ z czasem pojawi się na nim coraz więcej filmów. Sezon dopiero się rozpoczyna i zachęcam także do odwiedzania naszego fanpage'a i bycia na bieżąco z wszystkimi informacjami, jakie wypływają z klubu kibica. Do zobaczenia.